Defying death.
Mężczyzna postrzelił żonę w szyję, przez co uratował jej życie. Nie przyszłoby wam zapewne do głowy, że strzelając w kogoś można mu tak naprawdę uratować życie, prawda? Ale to właśnie stało się kilka dni temu w Ohio. siedemdziesięciosiedmioletni Boyd Ross oglądał swojego shotguna, gdy ten nagle wystrzelił. Jedna z kul jakimś cudem przeszła przez ścianę, przebiła fotel i trafiła jego siedemdziesięciopięcioletnią żonę w głowę. Nie została mocno ranna, jednak para udała się do szpitala. Tam podczas oględzin lekarz zauważył, że kobieta ma nieregularny puls. Momentalnie przepisano jej stymulator serca i kilka dni później przeprowadzono operację. Tak czy siak, nie polecamy strzelać w kogoś, by sprawdzić, czy wszystko z nim ok. Trzymajcie swoją broń w bezpiecznym miejscu. W przeciwnym wypadku możecie skończyć w jednej z naszych animacji.